Witam wszystkich. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób ja robię odcinki, żeby nie oklejać. Kurwa, nagrywa to się? Nagrywa. Tylko muszę sobie skonstruować pędzelek. Biorę taki pędzelek. To jest grzejnikowy. Wszystkie włosy, które pieją, wyrywam albo przycinam, żeby one nie szły mi gdzieś tam na boki. I muszę go przystrzyc, żeby był równy. Kurwa, to jeszcze będzie dupa z tego. Dobra. I muszę tu zrobić odcinkę w łazience. Nie chce mi się oklejać. Więc tak, potrzebujemy taki pędzelek z równym obcięciem. Potrzebujemy wałek gąbkowy, którego się nie stosuje do takiego malowania. No i potrzebujemy normalny wałek mały. I teraz tak. Moczymy nasz pędzelek i układając go odpowiednio nanosimy farbę. Kurwa, nie będziecie tego widzieć chyba. Nanosimy sporo farby. Oczywiście zostają smugi po włosie, ale tak ma być. Teraz bierzemy nasz wałek gąbkowy.
On nie musi być jakiś bardzo napyty, ale fajnie by było, żeby miał. I teraz przykładając go, przykładając go, nie jedziemy po równym, tylko łamiemy go w tą stronę, czyli w tą stronę przechylamy, naciskamy na gąbkę, co nam powoduje, że on tym bokiem, który idzie przy płytce, nie, nie dotknie go. Oczywiście dalej mamy źle, bo jest nie ta mora po wałku, ale już mamy pociągnięte tu przy samej linii, bez dotknięcia płytek. I teraz bierzemy nasz normalny wałek i robimy strukturę. Już odsuwając go, załóżmy centymetr, pół centymetra spokojnie od, od płytki. I odcinka jest zrobiona bez klejenia, bez niczego, bez pierdolenia. Schodzi się z tym oczywiście, to nie jest tak, że, że to tak cyk i siup już, ale gwarantuje to nam, gwarantuje to nam to, że nie musimy nic kleić, marnować na to czasu, ani, ani nam ta taśma nie przewięknie, nie prze... Dobra, bo tak, z lewej ręki idzie mi to gorzej. W ogóle z tą kamerą to tak kurwa. Ale jeszcze raz jedziemy. Jedziemy sobie pędzelkiem. Nanosimy farbę. Przy samym rancie. Jak macie dobrze obcięty ten pędzelek, to te włosy się tak ułożą, że nie pobrudzicie nic. Ale po włosach zostaje nam struktura po pędzelku. Dobra, jeszcze kawałek tutaj normy. Muszę się sprężać, bo mi zaraz ta farba zdębieje. O. Zostaje nam struktura po pędzelku. Bierzemy wałek gąbkowy, dotykamy go i przekaszamy go na czterdzieści pięć stopni, niecałe, tam trzydzieści, no nieważne na ile, co powoduje nam, że ten bok tego wałka nie ma szans dotknięcia płytek, ani niczego, co tu, co jest jakby z boku.
Oczywiście trzeba mieć jakąś tam szmatkę przygotowaną w razie, by Wam nie pykło, żeby to zetrzeć. I po rozciągnięciu, zlikwidowaniu tej struktury, kurwa, ja muszę, zlikwidowaniu tej struktury pędzelka, rozwałowywujemy już wałkiem docelowym, który odsuwamy tam pół centa od płytek i który nam, kurwa, zostawia baty, który nam po prostu już nie pobrudzi tego. I w ten sposób mam zrobioną odcinkę bez klejenia, bez pierdolenia. I ja to tak robię. I generalnie, generalnie ja robię wszystko, co jest możliwość, żeby nie oklejać tego. Czyli tam przy futrynach, przy jakichś tam puszkach, przy takich rzeczach. Wszędzie, gdzie jest możliwość, nie, jedyna rzecz, którą oklejam, to są okna. Kurwa, tam jeszcze nie wymyśliłem nic takiego, żeby można było to obejść, więc to muszę oklejać okna. Natomiast tutaj robię odcinkę w ten sposób i po prostu nie oklejam tego i w dupie mam. Dobra, ja się biorę za to malowanie. Nie wiem, czy ta farba nie jest ciut za gęsta, a, albo ten pędzelek nie jest rypnięty trochę. Jeszcze go podetnę zaraz, ale ogarnę temat. Tak możecie sobie spróbować i tak, szczerze mówiąc, powinno być ok. Mówię, nie marnujecie czasu na klejenie, nie ma, nie ma tematu takiego, że taśma przemiękła i tak zostają kurwa ślady. No, eliminuje się dużo rzeczy, oczywiście to też wymaga jakiejś tam wprawy, to nie jest tak, że za pierwszym razem Wam pyknie. No i szmatkę zwilżoną, żeby ewentualnie coś tam, no jeszcze Wam powiem, jeżeli wychodzi mi taka sytuacja, że przejadę tutaj i pobrudzę jednak, przecieram szmatą po tym felcu, wycieram tą płytkę zwilżoną szmatą do, do suchego i tutaj przy wycieraniu powstaje mi taki, taki, taki bat z farby, więc ten bat po prostu rozsmarowywuję wałkiem tym gąbkowym i dopiero jadę tą już tym, co trzeba, czyli tą z tym wałkiem, który zostawia mi ostateczną strukturę. Nie bawię się w żadne klejenie. Dobra, ja się biorę za robotę, coś tam może jeszcze Wam powiem później. W każdym razie tak maluję wszystko, co oprócz okien, czyli wszystkie tam przy futrynach, przy, przy jakichś tam rzeczach w ten sposób maluję tą obrysówkę. Jeszcze tak po, <clears throat> potrafię pomalować, że na przykład e, Albo dobra, lepiej nie będę Wam mówił. Także tak, biorę się za malowanie tego sufitu naokoło. Dobra, jeszcze raz Wam to pokażę w takim szybszym tempie trochę. Z kamerą na głowie. Nie wiem, czy to się nagra, najwyżej się nie nagra. Moczymy pędzelek. Odtąd zaczniemy. Jedziemy. Nanosimy farbę. Musi tej farby trochę być. Pilnujemy włosów pędzelka, żeby nie brudziły płytek. O kurwa. I żeby nam pomalowały ten akryl i ten rant. Mamy to. Bierzemy wałek gąbkowy, przyciskając go do środka, przykładamy i jedziemy linię przy samym rancie. Jest to do zrobienia. Trochę wprawy. Jest to do zrobienia. Wałek nam wybrał, zlikwidował nam włosy po, po pędzelku. Bierzemy wałek docelowy, którym kurwa ten wałek dopiero myłem. O. I robimy strukturę taką, która ma docelowo zostać. Czyli likwidujemy strukturę po wałku gąbkowym, która jest inna. Odsuwamy się pół centa od, od płytek i robimy strukturę docelową. Zaraz powiecie, że to się długo schodzi. Może tak, może nie. Nie mnie to oceniać, czy to jest długo. W każdym bądź razie, po pierwsze inaczej się robi, jak się gada i nagrywa, a inaczej jak się robi normalnie. Po drugie, nie mam możliwości takiej, żebym... Po pierwsze nie kleję taśmy, po drugie nie mam możliwości takiej, żebym coś upierdolił i musiał czyścić. Więc tak do końca nie wiem, czy to jest długo. Jak macie wprawę, to wcale tak nie wygląda to na długo. I według mnie jest ok czasowo. Dobra, mam to. I w ten sposób mam zrobioną odcinkę. I tam kurwa nie ma żadnego brudu, żadnego niczego. Dobra, biorę się dalej za robotę. Już tak chyba teraz już będzie pokazane tak, jak bym chciał.
Odcinka wyszła profeska. Jest pomalowane tak jak trzeba. Oczywiście to narazowe dopiero było. Tu nie pomalowałem, bo dopiero akryl, akryl zrobiłem dzisiaj, więc ja tak odcinam, u mnie to się sprawdza. Dzięki, cześć.